Siema! Naszym kolejnym gościem jest pan Jarosław Niewczas. Pan Jarosław pracuje jako lekarz anestezjolog na oddziale anestezjologii i intensywnej terapii w szpitalu w Jarocinie. Panie Jarku, może takie najpierw pytanie proste, ale pewnie nie każdy o tym wie, albo wie, ale nie to, <laughs> nie to co jest prawdą. Czym dokładnie zajmuje się właśnie anestezjolog?
Anestezjolodzy, a właściwie anestezjologia i intensywna terapia, tak brzmi pełna nazwa naszej specjalności. Tak więc anestezjolodzy zajmują się znieczulaniem do różnorodnych zabiegów operacyjnych pacjentów, którzy tego wymagają. Anestezjologia i intensywna terapia jest specjalnością zajmującą się znieczulaniem chorych do przeróżnych zabiegów operacyjnych oraz opieką nad chorymi, którzy znajdują się w stanach ciężkiego zagrożenia życia na oddziałach intensywnej terapii.
I tutaj hasłem tegorocznej orkiestry jest między innymi Chcemy wygrać z sepsą, finał dla wszystkich, małych i dużych. No i właśnie pytanie, czym ten właśnie stan tej sepsy, czym on jest, kiedy się właściwie pojawia?
Sepsa, czyli posocznica, jest uogólnionym zapaleniem, zakażeniem obejmującym cały ustrój. Rozwija się wtedy, kiedy dojdzie do zakażenia drobnoustrojem, wirusem, bakterią lub grzybem określonego szczepu albo wieloma szczepami i reakcja organizmu nie nadąża za prędkością zakażenia. Ponadto problemem w sepsie jest także to, że organizm reaguje nadmiarowo na rozwijające się zakażenie i w pewnym momencie zwraca się przeciwko samemu zakażonemu. Istotę tej sprawy najlepiej ilustruje osiemnastowieczna wypowiedź angielskiego lekarza, który powiedział: samo zapalenie nie jest chorobą, ale akcją ratunkową, lecz jeśli nie może osiągnąć swego celu, staje się przyczyną nieszczęścia.
No właśnie i między innymi właśnie to sprawia tutaj, że jest to takie groźne, często szybko rozwijające się, ale jednak cały czas jest to duży problem, cały czas w naszym kraju są liczne zgony właśnie z powodu stanu septycznego, więc w którym miejscu coś jest nie tak, czego gdzie brakuje, że cały czas sepsa jest właśnie taka groźna, jakby czy to jest kwestia sprzętowa, czy to jest kwestia jakiejś szybszej diagnostyki, w którym kierunku może powinno to pójść, żeby właśnie te, ta sepsa była dla nas mniejszym zagrożeniem.
Zagrożeń jest wiele. Tutaj można powiedzieć, że właściwie o tym, w jakim kierunku powinna pójść Zapobieganie i leczenie sepsy bardzo boleśnie ludzkość przekonała się w przeciągu ostatnich trzech lat, kiedy doszło do epidemii COVID dziewiętnaście. W zasadzie należy powiedzieć, że główne kierunki roz-, rozwoju leczenia i zapobiegania sepsy to profilaktyka, utrzymywanie należnego dystansu między ludźmi, tak jak to było w przypadku COVID dziewiętnaście, w niektórych przypadkach oczywiście, oraz szybka diagnostyka i adekwatne leczenie. Z tego powodu bardzo zainteresowałem się tegorocznym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ponieważ w założeniu tego finału jest wspomaganie systemu ochrony zdrowia przez dostęp do nowoczesnej diagnostyki laboratoryjnej. Trzeba powiedzieć, że obecnie w większości ośrodków zajmujących się leczeniem sepsy czas od momentu przekazania materiału biologicznego do badania bakteriologicznego, wirusologicznego lub mykologicznego jest od około dnia do nawet w niektórych przypadkach siedmiu dni. Natomiast istnieją obecnie możliwości bardzo szybkiej diagnostyki bakteriologicznej, mikrobiologicznej, które pozwalają skrócić ten czas do kilku, kilkunastu godzin. To jest kluczowe, ponieważ przez czas od momentu pobrania próbki do momentu uzyskania wyniku lekarz zajmujący się leczeniem sepsy jest skazany na swoje wcześniejsze doświadczenie, czyli stosuje tak zwaną antybiotykoterapię empiryczną, czyli opartą na dotychczasowym doświadczeniu oraz o, na objawach, które prezentuje sobą leczony chory.
I właśnie, jeżeli dobrze rozumiem, dzięki tegorocznej orkiestrze będziemy mieli właśnie dostęp do tego typu szybszej diagnostyki i wtedy właśnie lekarze będą mogli celniej wprowadzać leczenie, tak? Właśnie na tym to polega. Super. Także wiemy już, czym jest sepsa, dlaczego jest cały czas groźna i dlaczego tak ważny jest tegoroczny finał, co on może zmienić. I może zapytamy teraz o to właśnie, jak wygląda taki dzień z życia anestezjologa i co pan lubi robić w swojej pracy.
Dzień życia anestezjologa leczącego chorych na oddziale intensywnej terapii rozpoczyna się w momencie porannej odprawy, kiedy lekarz dyżurny, który zajmował się chorymi przez poprzednią dobę, zdaje relację z tego, co wydarzyło się na oddziale przez ten czas. Zazwyczaj dowiadujemy się wtedy, ilu chorych jest leczonych na oddziale, jaki jest ich stan i jakie są ich wymagania. W anestezjologii intensywnej terapii istotne jest dostosowanie terapii do potrzeb i możliwości chorego. Między innymi zajmujemy się wtedy wspomaganiem oddechu przez stosowanie wentylacji mechanicznej, wspomaganiem pracy nerek przez stosowanie terapii nerkozastępczej, czyli tak zwanej sztucznej nerki, oraz oczywiście w przypadkach, które tego wymagają, także wspomaganiem układu krążenia przez stosowanie leków wspomagających pracę serca. Bardzo istotną częścią leczenia na oddziale intensywnej terapii jest stosowanie antybiotykoterapii leków przeciwwirusowych, przeciwgrzybiczych, które pozwalają opanować towarzyszącą wielu chorobom reakcję zapalną. Częścią pracy anestezjologa jest także stosowanie terapii żywieniowej, ponieważ chorzy, którzy znajdują się w ciężkich stanach, nie są w stanie przyjmować pożywienia w standardowy sposób, czyli doustnie, a więc są leczeni albo żywieniem dożylnym, bądź też żywieniem dożołądkowym, dojelitowym. To wszystko składa się na taki standardowy dzień pracy anestezjologa, który w pierwszej swej części zawiera wydawanie zleceń terapeutycznych, a w następnej pilnowanie tego, aby stan chorego się nie pogorszył, a poprawił.
I tutaj wiemy oczywiście wszyscy, że anestezjolodzy są osobami odpowiedzialnymi za wprowadzanie stanu właśnie tak zwanego usypienia do operacji. Zazwyczaj w momencie, kiedy wjeżdżamy na salę operacyjną i w momencie, kiedy widzimy anestezjologa, to po chwili już śpimy i nie wiemy, co się dzieje dalej. Więc może mógłby pan nam uchylić rąbka tajemnicy o tym, jak wygląda ten proces znieczulania i jak wygląda praca anestezjologa podczas operacji.
Proces znieczulania zaczyna się zasadniczo na dobę przed operacją, ponieważ każdy pacjent musi być obejrzany przez anestezjologa na dobę przed operacją po to, żeby wykluczyć ewentualne niebezpieczeństwa mogące zdarzyć się w trakcie znieczulenia i zabiegu operacyjnego. Kiedy chory zostanie przygotowany przez anestezjologa do zabiegu operacyjnego, wjeżdża na salę operacyjną i wtedy zasadniczo są dwie możliwości. Tak jak pan powiedział, możliwe jest uśpienie chorego na czas operacji, ale często zdarza się także, że chory ma znieczulenie regionalne, które nie wymaga wprowadzenia chorego w stan snu anestetycznego, lecz tylko znieczulenia okolicy ciała, która ma być dotknięta zabiegiem operacyjnym. Jeśli natomiast dojdzie do znieczulenia ogólnego, to w ten czas zazwyczaj chory otrzymuje dożylnie leki, po których śpi i celem zabezpieczenia drożności dróg oddechowych dokonuje się intubacji tchawicy, czyli wprowadzenia rurki do tchawicy i przez tę rurkę prowadzony jest oddech zastępczy, czyli wentylacja mechaniczna, tak że chory samodzielnie nie oddycha. W tym czasie oczywiście chory dostaje także leki przeciwbólowe, bo pomimo tego, że śpi, to odczuwa ból i aby tego uniknąć, otrzymuje dożylnie leki przeciwbólowe. W tym czasie nasi koledzy chirurdzy, ginekolodzy, urolodzy, lekarze różnych specjalności zabiegowych wykonują zabieg operacyjny, po czym chory jest budzony, jeżeli był w stanie znieczulenia ogólnego, i następnie rozpoczyna się opieka pooperacyjna, czyli obserwacja chorego, jego funkcji życiowych, zabezpieczenie analgezji, czyli dostatecznego tłumienia bólu, tak aby chory miał zapewnione jak najlepsze warunki do gojenia rany operacyjnej.
Super, dziękujemy bardzo, że wyjaśnił nam pan, czym jest sepsa i dokładnie właśnie na co zbieramy w tym roku podczas finału. Dziękujemy również za opowiedzenie o swojej pracy. Mamy nadzieję tutaj, że wszystkich to zaciekawiło równie bardzo jak nas tutaj w studiu. No i oczywiście zapraszamy do dalszego śledzenia finału.
E, I widzimy się dalej. Siema!